Dzisiaj na przykład robiłem sobie biceps. W życiu tak tego bicepsa nie robiłem. I nawet nie wiedziałem, że go tak fajnie można zrobić. Jak naprawić samochód, może też się pojawi szkolenie, jeżeli będzie taka potrzeba. Ale ten trening tak naprawdę w 70-80% ludzi to ma przynosić radość. To nie jest do końca tak, jak mówią te badania naukowe. To naprawdę nie jest do końca tak. Wiadomo, palce mi się pocą. <laughs> O, trzeba usiąść na tronie. Jeszcze się tu zmieszczę. Dzień dobry, YouTube. Odcinek organizacyjny. Wykorzystam jak zawsze tego YouTube'a, bowiem po pierwsze porozmawiamy tutaj o Instytucie Rozwoju Sportów Siłowych, co to jest, dlaczego i tak dalej, króciutko. Również o kombinerkach, które widzieliście w tytule i również porozmawiamy sobie o sprzęcie AGD. Taką zrobię namiastkę, co ostatnio odkryłem. Ale do tego początku wróćmy. Instytut Rozwoju Sportów Siłowych. Otóż powstało to dlatego, że raz, sporo osób gdzieś tam, z którymi współpracuję albo gdzie pojawiam się tam na siłowniach, piszą do mnie o plan treningowy. Wszystkie plany treningowe, które przerobiłem do tej pory, splity 3-dniowe, 4-, 5-dniowe, full body workout, push-pull legs, pojawią się również programy z priorytetami na daną grupę mięśniową, czy to w systemie split, czy też w systemie push-pull legs. Na razie dostępne są te programy, również dostępne jest szkolenie, które nagrałem jakiś czas temu, godzinne, w jaki sposób możecie sami skonstruować dostosowany do własnych potrzeb program treningowy, czy czas Wam pozwala trenować 3 razy w tygodniu, 4 razy w tygodniu, a skoro już sobie ułożycie taki plan, bo już wiecie, w jaki sposób to zrobić, no to jakie metody wykorzystać, w zależności od tego, czy trening jest po to, żeby wzmocnić albo inaczej, wzmocnić aparat mięśniowy, żeby urosnąć lub też popracować nad wytrzymałością. Od tego są różnego rodzaju metody. To wszystko znajdziecie właśnie na tej stronie. Ona jest troszeczkę skrócona, Instytut Sportów Siłowych, żeby łatwiej było znaleźć. I taka też była domena. Poza tym na pewno 3 razy w roku, być może jeszcze w tym roku uda się zrobić kurs trenera. Zapraszam na ten kurs osoby zarówno początkujące, jak i osoby, które już są w temacie. Będę prowadził ten kurs razem z wybitnymi osobami, jeżeli chodzi o sporty siłowe, naukowymi. Niektórzy się już domyślają, o kogo chodzi, także na pewno będzie sporo dobrych ciekawostek popartych badaniami. Chciałbym również, żeby te kursy były naprawdę, zawierały tylko esencję tego, bez tego szumu informacyjnego, który jest dzisiaj, bez zbędnego bagażu umysłowego, co, gdzie, jak, co, gdzie, po co. Tak naprawdę 1%, że wykorzysta się te rzeczy, tylko esencja tego, co powinno być, dlatego no jeszcze to wymaga przygotowania, żeby było wszystko dopięte na ostatni guzik, żebyście już mogli wypić tą śmietankę, kiedy zostanie podana. Poza tym pojawią się również szkolenia takie jednodniowe, gdzie będzie wiele tematów, od nawet takich rehabilitacyjnych, fizjoterapeutycznych, które można wykorzystać razem z podopiecznym, jeżeli jesteś trenerem, po tematy żywieniowe, zdrowotne, treningowe, etc., etc. Jak naprawić samochód, może też się pojawi szkolenie, jeżeli będzie taka potrzeba, się mechaników dobrych sprowadzi. To tyle. Instytut Sportów Siłowych to strona, cała ta szkoła nazywa się Instytut Rozwoju Sportów Siłowych. Się kręcę w tych nazwach tego wszystkiego, ale na pewno od czasu do czasu wrzucam na Instagramie rolkę, można sobie wejść i skorzystać, zobaczyć, tym bardziej, że teraz promocja jest do końca czerwca. No, to mam ten odcinek, gdzie będę mógł do niego odsyłać. I teraz, jeżeli chodzi o kombinerki. Otóż ostatnimi czasy będę to nagrywał, tylko mówię, trenuję teraz sam. Ciężko mi nieraz odpalić tą kamerkę, choć już mam statyw, już jestem prawie przygotowany. Wiecie, że ja lubię kombinować na treningu. I tu wcale nie chodzi o to, że będziesz robił tak, to będziesz miał przyrosty, będziesz miał wielkie bicepsy, wielką klatę, wielkie uda, to wpłynie na twoją hipertrofię, to więcej wyizolujesz mięsień. Tak naprawdę, wiecie, że ja lubię bawić się na treningu. Dzisiaj też wymyśliłem parę nowych takich swoich ćwiczeń. Gdzieś tam mi się coś w nocy przyśni, gdzieś tam sprawdzę. Troszeczkę jest to poparte, wiadomo, wiedzą i anatomiczną poprzez te studia, co i jak pracuję, jak to wszystko od środka wygląda. I wrócę, dajcie znać w komentarzu, ale wrócę do tych kombinerek, <laughs> może tak to nazwiemy nawet, bo kombinacje, kombinerki, w jaki sposób dzisiaj na przykład robiłem sobie biceps. W życiu tak tego bicepsa nie robiłem i nawet nie wiedziałem, że go tak fajnie można zrobić. Zrobię na ten temat, krótkie to będą odcinki, w jaki sposób dane ćwiczenia, kiedy. No właśnie dzisiaj też wrzuciłem pewną rolkę, to też wrzucę to, nagram na ten temat odcinek. Jeżeli coś trenujecie na siłowni, jeżeli coś jest za ciężkie, to jak wykorzystać, żeby było lekkie? Jeżeli coś jest za lekkie, to jak w tych warunkach wykorzystać, żeby było ciężkie? Jeżeli coś jest za krótkie, to jak zrobić, żeby było długie? A jeżeli coś jest za długie, jak zrobić, żeby było krótkie? I wtedy ta kombinacja, to jest właśnie po to, wrócę do tego, o czym mówiłem na samym początku, żeby bawić się tym treningiem, żeby iść na trening i wprowadzić jakieś urozmaicenie. Ja wiem, że im mniej zmian w hipertrofii, żeby wymaksować każdy program treningowy, wyprogresować go do samego końca, poprzedzonego gdzieś tam troszeczkę większym, mniejszym odpoczynkiem, zmniejszeniem objętości, ale trzymanie się danych ćwiczeń, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej, ale ten trening tak naprawdę w 70-80% ludzi to ma przynosić radość i idziesz na trening i robisz sobie coś nowego, jakieś fajne ćwiczenie, gdzieś podpatrzysz, już ci się chce, fajnie czujesz ten mięsień, fajna pompa, o to chodzi. A hipertrofia, jak ma być, to będzie, nie martwcie się tym. A tak naprawdę im mniej o tym myślisz, tym lepiej rośniesz. Im bardziej czegoś chcesz, tym gorzej to zdobyć. Taka jest prawda życiowa, no niestety. Ja się też przekonałem, jeżeli chodzi o kulturystykę, że jak tam próbowałem gdzieś tam sobie rozwinąć, czy klatkę piersiową, cisnąłem cuda, niewidy, kombinacje. Matko, czego ja już tam nie kombinowałem. Aż na końcu mówię, dobra tam, co ma być, to będzie. Zacząłem trenować na luzie, spokojnie, to i tamto, nagle ta klatka, ja pierdzielę, zaczyna rosnąć. Choć jeszcze do jej doskonałości dużo brakuje, wiem o tym, ale cały czas się staram, ale naprawdę odkąd te treningi są takie lightowe, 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 ale na luzie, bez żadnej spiny, że dobra, ta godzina miałem zrobić trening, nie zrobiłem, o matko, świat się zawalił, nie zjadłem posiłku, o matko, świat się zawalił. Nie, na spokojnie. Naprawdę to nie jest do końca tak, jak mówią te badania naukowe. To naprawdę nie jest do końca tak. Ja ten temat kiedyś rozwinę. To wszystko dzisiaj jest tak napędzone, nakręcone, wiadomo, palce mi się pocą, <laughs> wiadomo, o co chodzi, więc to musi tak być. Słuchajcie, jeszcze jeden temat, o którym miałem wspomnieć. Pamiętacie tego airfryera, gdzie tam możecie sobie zrobić, już mówię tutaj, kolejny temat jest o żarciu, gdzie można sobie fajnie zrobić kurczaka, ryżowar też pamiętacie, ale odkryłem coś, co naprawdę, jeżeli ja jestem często w trasie, nie chcę zdradzać, to będzie kolejny odcinek, naprawdę przyda Wam się to w kuchni, to już niebawem. Tymczasem w kombinerkach pewnie się będziemy widzieć, będą również filmy treningowe, normalnie jak trenuję, bo tam gdzieś te rączki się pojawiły, to też jak nagram trening na plecach, to skupię się bardziej na tych rączkach, gdzie widzieliście w rolce na Instagramie, także też spokojnie będziecie mogli sobie to zobaczyć. Jak będziecie mieli jakieś pytania, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za te miłe komentarze. Ja po prostu wrzucam tylko te buźki i te bicepsy i tak dalej, bo nie jestem w stanie wszystkiego gdzieś tam odpisać, ale czytam wszystko, uwierzcie mi, jeżeli ktoś będzie miał naprawdę takie treściwe, soczyste pytanie, ja nawet odcinek na ten temat zrobię. Tymczasem Róbcie swoją kolejną serię, wejdźcie na stronę na Instagramie, na serię też, także fajne lumpy też możecie sobie zobaczyć. Przewygodne, no i moje ulubione oversize'owe. Ja chudy to lubię takie duże lumpy. Także w kolejnych odcinkach również opowiem, w jakim okresie jestem, tym na luzie, ale kiedy ten luz się skończy, no bo cały czas plan, co mówiłem w ostatnim odcinku, pro na 50 jest i tutaj na razie się nic nie zmieniło. No dobra, to koniec tego gadania z mojej najukochańszej maszyny. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka, subskrypcja i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!